Cześć, z tej strony Karol Bocian. Dzisiaj przejdziemy sobie przez kolejny tutorial od VJ, dzień 11 o debugowaniu. Jak debugować aplikację, którą robimy w Bubble. Jak coś takiego robić, już Ci pokazuję.
Chcesz budować aplikację webową? Skorzystaj z platformy No Code, gdzie bez programowania w Bubble.io bardzo szybko stworzysz sobie aplikację webową. Będziesz mógł ją wrzucić też w App Store albo w Google Play. Ja jestem Karol Bocian, od lat programuję oraz tworzę oprogramowanie, a Tobie oferuję kilka rzeczy. Konsultacje z Bubble.io, abyś tworzył jeszcze lepsze aplikacje, kursy, w których nauczysz się, jak tworzyć aplikacje w Bubble.io od podstaw. Możesz też zamówić po prostu aplikację u mnie, a ja ją dla Ciebie zrobię. I na sam koniec perełka, możesz po prostu zostać moim wspólnikiem. Ja będę robił aplikację, a Ty będziesz robił biznes z tym właśnie związany. I koniecznie zapisz się na mój newsletter, aby dowiedzieć się o najnowszych rzeczach w Bubble.io oraz w moim małym świecie. Jeżeli jesteś zainteresowany, pisz śmiało na mój e-mail, znajdziesz go w opisie tego filmu. Hej!
Przejdźmy sobie do naszej aplikacji. W Bubble jest wbudowany debugger, czyli takie narzędzie, które pozwala nam podglądać, jak działa sobie nasza strona i zobaczyć, co tam się dzieje, jak to wszystko wygląda. Jak klikniemy sobie po prostu preview na naszym środowisku testowym, to mamy taki dopisek debug mode na true ustawiony. To sprawia, że nasz debugger jest włączony. Dzięki temu tu na dole mamy taki po prostu pasek, mamy taką stopkę z kilkoma przyciskami. Mamy tutaj normal, więc nasze workflow możemy normalnie oglądać i zobaczyć, jak działa nasza aplikacja. Jak klikniemy slow, to w zwolnionym tempie widzimy, jak działa nasza aplikacja, kiedy dzieją się tam jakieś akcje w naszych różnych workflow. Jak mamy ustawione krok po kroku, to ręcznie będziemy musieli przechodzić przez kolejne akcje. Po prawej stronie możemy zobaczyć sobie, z jakich elementów składa się nasza aplikacja, więc dodajmy sobie tutaj jakieś rzeczy, przyciski i tak dalej, i tak dalej. Więc będziemy mieli tutaj w naszej liście, po odświeżeniu oczywiście naszej aplikacji, różne te elementy. Możemy sobie wybrać inspect i po prostu śledzimy sobie, który element sobie chcemy podejrzeć, zobaczyć, co tutaj jest ustawione w tym właśnie elemencie. I jeszcze jest taki trójkącik, który może nam pokazać, jakie błędy są w naszej aplikacji widoczne na tej stronie. Teraz nie ma żadnych błędów, więc on jest taki szary, wyszarzony, nie widzimy żadnych rzeczy. Mamy tu jeszcze trzy kropki. Możemy otworzyć sobie page w edytorze, tę właśnie stronę, w której jesteśmy, no bo czasem jak debugujemy, oglądamy naszą aplikację, to możemy przechodzić pomiędzy różnymi stronami, więc żebyśmy od razu przerzucili się tutaj w edytorze do konkretnej strony, to możemy sobie tam to wybrać, albo możemy wyłączyć tutaj ten tryb debugowania, więc możemy to kliknąć, albo wyłączenie możemy zrobić tak, że Tutaj wpiszemy sobie false albo całkowicie skasujemy ten fragment z debug modem i teraz nasz debugger jest wyłączony. Zobaczcie, tu na dole nie ma już tego paska, ale ja będę chciał go jeszcze raz włączyć, więc mogę go sobie zamknąć stronę, kliknąć preview i jeszcze raz mam włączony tryb debug. Przejdźmy sobie jeszcze raz przez te wszystkie elementy i zobaczmy, jak to wygląda, jak to działa. Dodajmy sobie troszeczkę rzeczy do tych naszych elementów. Na przykład damy sobie przycisk i zrobimy sobie tutaj sign the user up, zarejestrujemy naszego użytkownika, następnie wyślemy maila, następnie zrobimy hide, ukryjemy sobie jakiś element. Coś takiego będzie nam się działo w naszej stronie. Oczywiście nie wypełniam tych elementów, więc mamy tutaj errory, różne błędy. Możemy tutaj jeszcze kliknąć sobie inny workflow, na przykład zrób coś po tym, jak się załaduje strona, na przykład show an element, hide an element, ukryj jakiś inny element, znowu show an element. OK. I możemy jeszcze zrobić jeszcze raz copy tego, paste. Mamy sobie takie nasze workflow. No i zobaczmy, jak to działa, jak działa nasz debugger. Mamy ustawiony tryb normalny. Możemy teraz ustawić tryb slow, odświeżyć sobie naszą aplikację. I zobaczcie, w zwolnionym tempie teraz będziemy widzieli, co tu się dzieje. Ukrywa nam przycisk, zniknął nam przycisk i znowu pojawia się przycisk. I znowu teraz klikniemy sobie w przycisk i znowu w zwolnionym tempie będą wykonywały się tu kolejne akcje. Ta akcja sign up, zobaczcie, jest błędna, więc wyskoczy nam błąd, że nie możemy czegoś takiego zrobić i nam przerwało wykonanie. Więc też widzimy, że jak wyskakuje nam błąd na przykład na tej akcji, to dokładnie na tej akcji nam wystąpił błąd, to już do tych kolejnych akcji nie dochodzimy. Kolejna opcja to jest step by step, czyli znowu możemy sobie, ja teraz zrobię taką małą zmianę, skopiuję sobie te flow z ładowania strony z tymi ukrywaniami i podmienię, żeby to nie było page is loaded, tylko żeby to było związane z kliknięciem nasz przycisk. Chociaż tak mi się nie uda, więc zrobimy sobie jeszcze raz. Klikamy sobie w przycisk i skopiuję sobie tę akcję paste. Tą jedną z ładowaniem strony wyłączę, więc nasz przycisk będzie tylko pokazywał cały czas tekst, to jest mało istotne tutaj. Jest paste, paste, paste. OK. Dobrze, więc mamy teraz krok po kroku i znowu odpalam sobie, dzieje się nasza strona, a teraz chcę sobie podejrzeć, jak będzie się działo coś związane z tym naszym przyciskiem. Więc robię step by step, klikam sobie w przycisk i patrzę. Show text zadziałało, wszystko w porządku, show text zadziałało. Teraz mogę zobaczyć sobie, na czym my operujemy. Mogę sobie kliknąć tutaj w ten nasz element text A i go, zobaczcie, nam podświetla, gdzie on jest. Będę widział, gdzie on jest. Mogę przejść sobie dalej, show text, znowu zobaczyć sobie, co tu się dzieje z tym naszym elementem show text A. Zróbmy run, zróbmy sobie jeszcze jedną akcję w tym naszym flow, hide albo show an element, pokażemy sobie nasz przycisk A.
Znowu jeszcze raz możemy zobaczyć, jak to wygląda. Teraz mamy edit, step by step znowu bierzemy i znowu krok po kroku przechodzimy sobie do naszych kolejnych akcji, aż dochodzimy do tego naszego przycisku A. Też nam tutaj podświetla, o który element nam chodzi. Więc możemy sobie tak włączyć. Jak doszliśmy już do wniosku, że te wszystkie kroki 1, 2, 3, 4 są poprawne, ale ten krok ostatni jest problematyczny, to możemy tu sobie dodać add a breakpoint in debug mode. To sprawi, że nasze kroki te, jak będziemy tutaj w trybie normal, będą się normalnie uruchamiały, ale nasz debugger będzie się zatrzymywał na tej akcji, którą oznaczyliśmy sobie, żeby dodać tutaj breakpoint, czyli punkt przerwania naszego wykonania aplikacji. Klikam sobie, zobaczcie, jest tryb normal, klikam edit me i zatrzymuję się na tym show button, bo tam dodałem właśnie ten punkt przerwania. Run next i patrzę, co dalej się dzieje, co tutaj jest problemem. Przejdziemy sobie teraz jeszcze do tego elementu inspecta, podejrzymy sobie, jak ułożone są nasze elementy, ale dodam sobie jeszcze jakąś logikę do tego naszego przycisku. Na przykład, jeżeli nasz current user is logged in, to zrobimy sobie na przykład, że ta labelka jest tutaj logged napisana i odwrotnie copy condition, paste i możemy sobie, jeżeli nasz użytkownik jest wylogowany, to zmienimy sobie tutaj na logout. OK. Odświeżam naszą aplikację i podejrzymy sobie teraz, jak wygląda nasz przycisk. Jeszcze jedną rzecz sobie zrobię. Możemy sobie repeating group na przykład wziąć, wyświetlić sobie rzeczy z naszej repeating group, naszej bazy danych, wyciągnąć wszystkich użytkowników, którzy w tej bazie danych są. Oczywiście, jeżeli reguły prywatności nam na to pozwalają, odświeżamy sobie i podglądamy sobie, jak wygląda nasz przycisk. Bierzemy sobie nasz przycisk, inspect i widzimy, że na czerwono jest taki warunek, czyli on nie jest spełniony. Nasz użytkownik nie jest zalogowany. Możemy sobie kliknąć w current user i zobaczyć, kim jest nasz użytkownik. No akurat nie mam żadnego użytkownika, więc mi się tutaj nic nie wyświetla. Jest pusto. Chociaż modified date i created date jest wypełnione, bo Bubble już nam tutaj zrobił takiego ducha użytkownika, ale to nie materiał na dzisiaj. Ale widzimy, że ten użytkownik nie jest zalogowany, więc tu jest wartość no. Dlatego ten warunek nie jest spełniony i on się świeci na czerwono. Ale na zielono się świeci ten, że jest ktoś niezalogowany i widzimy, że ten warunek właśnie jest prawdziwy. I tu mamy is logged out yes. Następnie możemy zobaczyć sobie, jak teraz wygląda nasz przycisk. Nie widzę tutaj żadnej informacji. Nie, widzę tutaj informację też, że jeżeli ten warunek jest spełniony, to zmienia mi się labelka na logout, więc też wiem, co się stanie, jeżeli ten warunek spełniony właśnie zadziałał, został wykonany. I zobaczmy sobie, tutaj widać głębiej wszystko, co jest związane z naszym przyciskiem. I jak podejrzymy sobie jeszcze repeating group, to też możemy zobaczyć sobie, jacy użytkownicy w tej naszej repeating group są. I widzimy, że lista użytkowników jest pusta, nikogo tam nie ma. Możemy zobaczyć sobie, jakie jest źródło danych tej naszej repeating group i zobaczyć sobie, że źródłem danych jest po prostu pójście do tabeli z użytkownikami, nie ma żadnego sortowania, nie ma żadnych dynamicznych pól, więc tutaj możemy zobaczyć sobie różne szczegóły i różnych elementów naszej aplikacji w Bubble.
I to wszystko, co chciałem Ci dzisiaj pokazać. Bardzo dziękuję za Twoją uwagę. Serdecznie zapraszam Cię do subskrybowania mojego kanału oraz do obejrzenia pozostałych materiałów. A jeżeli chcesz, abym zrobił dla Ciebie jakąś niesamowitą aplikację, napisz do mnie maila albo zostaw komentarz. Cześć!